Michał Listkiewicz jest moim Państwa gościem. Spotykam się w Zakopanem na drugim Europejskim Kongresie Sportu i Turystyki. Warto było przyjechać, tak zacznę?
E, oczywiście, że warto. Już rok temu ta impreza okazała się strzałem w dziesiątkę, bo rzadko środowisko sportowe może się spotkać w tak wielkim gronie i w tak dużej różnorodności dyscyplin. No może na gali mistrzów sportu, ale to zupełnie inna okoliczność. Tutaj można sobie pogadać, wymienić się doświadczeniami i dla mnie spotkania z wielkimi postaciami sportu, nie akurat nie z piłki nożnej, z innych dyscyplin, to jest ogromna lekcja, bo, bo dowiaduję się takich kulis, dowiaduję się, jaki to jest wysiłek, dojście do sukcesu w dyscyplinach, którymi ja się tak na co dzień bardzo nie interesuję. No i ta, to otoczenie, no, pogoda cudowna i rok temu, i teraz, więc widocznie niebiosa też wspierają tę imprezę. Cudowne miejsce Zakopane, kolebka polskiego sportu, sportów zimowych, ale ten raz w roku, wczesną jesienią, jest to kolebka całego polskiego sportu.
Wrócę e, trochę do przeszłości, nie tak odległej. E, Wiele lat temu pan Hierarchii Surkis i Lech Kaczyński postawiliście na organizację Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce. Co prawda konsumował to potem Grzegorz Lato, nieważne. E, Czy z perspektywy czasu, kiedy mówili, że jest pan wariatem, że to się nie uda, czuje pan satysfakcję?
Do dzisiaj czuję ogromną satysfakcję, kiedy przyjeżdżający do Polski goście albo podczas moich wizyt gdzieś zagranicznych wracają ciągle do Euro. Mówią, było fantastycznie i nie, nie, nie chodzi im o konkretne mecze, o konkretne zdarzenia, tylko o atmosferę, o ludzi, o wolontariuszy, o, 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 o zwykłych ludzi na ulicy, o taksówkarzy, o obsługi hoteli, restauracji. Mówią, czegoś takiego nie przeżyliśmy, a mówią to ludzie, którzy byli i na Igrzyskach Olimpijskich, i na wielkich światowych imprezach sportowych. Tak, ta, ta spuścizna Euro to nie tylko piękne nasze stadiony, piękne ośrodki treningowe, piękne autostrady, dworce, ale także ten może najważniejszy, ten czynnik ludzki, że Polacy pokazali, że są bardzo gościnnym, wspaniałym narodem i to ciągle żyje i dlatego dostajemy kolejne imprezy. Akurat w mojej dyscyplinie w piłce nożnej wielki sukces P Z P N wczoraj, że przyznano nam finał Superpucharu Europy. Na pewno będą Mistrzostwa Europy kobiet do lat dziewiętnastu. Niedawno były przecież dwa finały Ligi, Ligi Europy, Mistrzostwa Świata do lat dwudziestu. Także ekipy w P Z P N się zmieniają. Był Listkiewicz, Lato, Boniek, jest Kulesza, a ciągle cenią nasze talenty organizacyjne i marzą mi się kiedyś może Mistrzostwa Świata. No, bądźmy realistami, nie w Polsce tylko, ale może we współpracy z kolegami ze Słowacji, z Czech, a może z Austrii, z Węgry. Ostatnio bardzo infrastrukturalnie się rozwijają, także Nie miejmy kompleksów. Możemy organizować największe światowe imprezy praktycznie w każdej dyscyplinie sportu, z moim ukochanym teqballem włącznie, który wspaniale się zaprezentował na ubiegłorocznych Igrzyskach Europejskich. Był najbardziej oglądaną dyscypliną.
To zapytam, czy to będzie porwanie się z motyką na słońce, jeżeli Polska, Warszawa, Polska będzie aplikować do Igrzysk Olimpijskich dwa tysiące trzydziestego drugiego lub trzydziestego szóstego letnich Igrzysk Olimpijskich?
Moim zdaniem to, to będzie świetna decyzja, ponieważ pokaże, że, mm, pokaże, że mamy ogromne ambicje, że nie, za, nie zadowala nas, a było euro, były jakieś mistrzostwa w innych dyscyplinach i cieszmy się, że, że chociaż tyle. Nie. Igrzyska Olimpijskie to jest największa impreza sportowa na świecie i Polskę jak najbardziej stać, żeby ją zorganizować. Yy, I myślę, nawet już teraz, no może nie teraz, ale za cztery lata, oczywiście trzeba poczekać w kolejce, myślę, że te trzydzieści dwa, a w najgorszym przypadku trzydzieści sześć jest jak najbardziej realne, bo Polska rozwija się bardzo dynamicznie, chyba ma miejsce na podium, jeśli o, jeśli chodzi o tempo rozwoju w Europie. No i myślę, że przy, przy jakichś jeszcze inwestycjach w infrastrukturę w sportach olimpijskich, które w Polsce na razie no nie są tak rozwinięte, to jest sprawa dwóch, trzech lat, żebyśmy mogli już aplikować.
Na koniec zapytam, e, Michał Probierz podjął się zadania, jeżeli nie niemożliwego do wykonania, e, to bardzo trudnego, a wydawało się, że wyjść z tej grupy na Euro jest rzeczą e, niemożliwą. Wierzy pan w to, że... No serce będzie podpowiadać tak, ale zdroworozsądkowo. Wierzy pan to, że Probierz wygra trzy mecze i gdzieś to szczęście się do nas uśmiechnie?
Oczywiście, że wierzę. Wczoraj był świetny wywiad, świetna rozmowa Michała Probierza z, z Bożydarem Iwanowem na, na tym, na tym kongresie i na antenie. Michał jest w świetnej formie, widzę, jak, jak to on dowcipny, ale i mądry, ale i, i bardzo optymistycznie podchodzący do tego, co przed nim. I, I to jest świetny trener. Ja go znam bardzo wiele lat i moim zdaniem to jest bardzo dobry trener. Oczywiście trener nie gra, grają zawodnicy, ale pan Kazimierz Górski też nie grał. Miał świetnych zawodników, ale bez niego takich sukcesów by nie było. Akurat mamy za chwilę pięćdziesiąt lat od meczu na Wembley. Pię-, pie-, przełomowego meczu w historii polskiego futbolu, a może i całego sportu, bo to cały naród przecież, przecież tym żył. Kończąc odpowiedź na pana pytanie, realistycznie widzę nas w barażach, ponieważ my może i wygramy trzy mecze, ale to może nie wystarczy, bo inni też chcą wygrywać i te drużyny nie są takie słabe, jak nam się wydawało, szczególnie Albania. Natomiast ba- w barażach to będzie dopiero w marcu, jeżeli do nich się zakwalifikujemy, znaczy Może lepiej się nie zakwalifikować, czyli wejść już teraz, ale gdyby to się nie udało, to w tych barażach myślę, że będzie bardzo dobrze, bo Michał będzie już miał więcej czasu, będzie już wtedy pracował ponad pół roku, wszystko to sobie poukłada, poustawia, a tam rywale no, będą, myślę, w naszym zasięgu, tam może to być Walia, może, może to być Ukraina, no, czyli drużyny, których absolutnie nie powinniśmy się obawiać, z którymi jesteśmy w stanie wygrać. A na samym Euro życzę Michałowi, żeby poszedł w ślady Adama Nawałki, a może jeszcze kroczek wyżej, bo przecież tam w rzutach karnych odpadliśmy już bardzo wysoko przecież. Także moim zdaniem to jest dobry wybór, może troszkę za późno, może Michał powinien już rok temu przejąć tę reprezentację, ale ta praca z reprezentacją młodzieżową, którą on prowadził do, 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 do przedwczoraj, też dodaje mu doświadczenia w pracy selekcjonerskiej, bo to jest jednak zupełnie inny rodzaj pracy, praca trenera klubowego, a praca selekcjonera. Także może i dobrze się stało, że przeszedł przez tą młodzieżówkę i teraz jest najważniejszym trenerem piłkarskim w Polsce.